Dzień dobry, Dziki. Co tam was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, pamiętajcie, że czytam komentarze, nagrywam filmy na VHS-ie, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie. A my dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny bardzo istotny i jakże ważny temat, tym razem związany z polecanymi konsolami, a dokładniej jakie konsole w te wakacje opłaca się kupić, które będą najlepszym wyborem i jaka dla was konsola w tym czasie naszym zdaniem jest najlepsza, a ponadto dzisiejszych objawionych faktach autentycznych o kolejnym fenomenie, czyli o dotacji dla graczy, czyli projekt 700+. No, spora i ciekawa rewelacja, więc zaczynamy, bo nie ma co przedłużać, będzie się dzisiaj sporo działo. W dzisiejszym odcinku postaramy się przedstawić najlepsze konsole na rok 2022. Naszym głównym założeniem będzie dobranie sprzętów przede wszystkim najlepszych pod względem opłacalności. Warto też wspomnieć, że nie ma czegoś takiego jak zła konsola, są po prostu tylko te źle wycenione. Na pierwszy ogień weźmiemy naszego ulubieńca, czyli króla opłacalności Xbox Series S. Jak to mówią niektórzy nasi widzowie, jest to nowa konsola starej generacji. I szczerze mówiąc, czytając tego typu komentarze po raz setny, załamują się nam ręce. Nawet nie wiemy, jak nagiąć prawa fizyki i rzeczywistości, aby w ogóle powiedzieć, że ta konsola ma cokolwiek wspólnego z poprzednią generacją. Oczywiście jest to pełnoprawny next gen, który dopiero pokaże nam, na co go stać, a na ten moment pełni on funkcję odtwarzacza gier z zwykłego Xboxa One. Samą konsolę nierzadko jesteśmy w stanie znaleźć w promocjach, gdzie często spada poniżej 1200 zł, a jeśli nie boicie się zakupów z drugiej ręki, to śmiało możecie je szukać nawet poniżej 800 zł. Oczywiście w większości jest to zasługa właśnie tych hejterów, którzy najeżdżają na tą cudowną konsolę, jednocześnie wpływając na jej korzystniejszą cenę. Więc teraz nie wiadomo, czy ich tutaj jakby się na nich denerwować, czy im dziękować za to. Szczegóły na temat samej konsoli znajdziecie na kanale, a filmów o niej jest sporo, a na pewno więcej niż umiem policzyć, a liczę dobrze. Miałem piątkę z liczenia do 10. Na drugim miejscu planowaliśmy umieścić naszym zdaniem czarnego konia wśród konsol, jednak cena, jaką trzeba zapłacić za niego w stadninie, zbiła nas z siodła. Mowa tu oczywiście o PlayStation 5 Digital, za którego okazuje się obecnie musimy zapłacić ponad 3000 zł, co jasno wskazuje, że przewidzieliśmy przyszłość i ceny po prostu znów zwariowały. Ciekawe, za ile otworzą giełdę konsol PlayStation 5, gdzie będziemy obstawiać. Dobra, dzisiaj zamówiłem PlayStation 5 za 15 tysięcy, Obstawiam procent zwrotu na poziomie 20%, ponieważ wszystko wskazuje na to, że ceny konsol znowu idą do góry. Będą powoli równać się ze sztabkami złota. Wersja z napędem jest jeszcze droższa, co jak dla nas całkowicie przekreśla sens jej zakupu. Jeśli jednak traficie na PlayStation 5 Digital w cenie poniżej 2500 zł w przypadku nowej konsoli, a mniej niż 2000 zł w przypadku używki, to jeśli jesteście mega napaleni i Bóg wam da, to możecie korzystać i kupować konsolę. Dlatego umówmy się, że PS5 zostaje na swojej drugiej pozycji, jednak podkreślamy, że jego cena musi wrócić do choćby okolic tej sugerowanej czy też normy, więc jakby czekamy i dajemy jej ten kredyt zaufania, pozostawiając ją tutaj na drugim miejscu. Oczywiście po szczegóły na temat samego PS5 Digital oraz pakietu PlayStation Plus Extra, który w przypadku tej konsoli powinien być jako część składowa, zapraszamy Was do naszych poprzednich materiałów, ponieważ też jakby tutaj od serca rozwodziliśmy się nad tym tematem. Na trzecie miejsce trafia król taniego grania, czyli Xbox One albo Xbox One, którego to da się nawet wyrwać poniżej 400 zł. A przypominamy, że na tej konsoli zagramy obecnie we wszystko, gdyż nawet gry, które mają na niej nie zadziałać, możemy odpalić po prostu w chmurze. Jakby tutaj warto powiedzieć, że Xboxa One cechuje kilka cech. Oczywiście sprawiają one, że po prostu jest ona warta zakupu. Te cechy to oczywiście to, że jest tania, a przy odpowiedniej cenie i możliwościach można wybaczyć jej praktycznie wszystko. Chociaż nie wiem, czy wybaczyłbym jej, gdyby nie zdradziła. Tak jak Krystyna w 73. Oczywiście, aby w pełni skorzystać z konsoli, możemy kupić albo tonę gier, albo po prostu usługę Game Pass, która to zapewni nam praktycznie nieograniczoną ilość rozgrywki, więc the choice is yours, jakbym to powiedział. Czwarte miejsce przekazujemy dla PlayStation 4 i jest to naszym zdaniem najlepsza konsola dla tych, którzy do tej pory nie mieli okazji zapoznać się z biblioteką gier Sony, gdyż przerażało ich właśnie ogrom pieniędzy, jakie trzeba wydać na sprzęt oraz gry. Samą używaną konsolę jesteśmy w stanie kupić nawet za 5 stówek, co w połączeniu z rocznym pakietem PlayStation Plus Premium da nam kwotę lekko, albo da nam kwotę niecałe 800 zł, a pozwoli na nadrobienie naprawdę dużej ilości gier, bo nie ma co się oszukiwać, PlayStation Plus Extra i Premium to ogromna biblioteka od Sony. Ewentualnie możecie zawsze kupić tonę gier z OLX-a na wagę, a używki potrafią schodzić naprawdę za grosze. Ostatnie miejsce w naszym zestawieniu zajmuje Xbox Series X i pomimo, że jest to najmocniejsza konsola dostępna na rynku, to ze względu na wysoką cenę i brak obecnie gier pozwalających na pełne wykorzystanie możliwości tego sprzętu, dajemy jej dopiero piąte miejsce. Oczywiście sami bardzo, ale to bardzo kochamy Xboxa Series X i uważamy, że sama konsola zapewni nam opad szczeny jeszcze pod koniec tego roku, jednak na ten moment to płacimy ponad 2400 zł za nową konsolę lub nawet 1600 zł za używkę. No i wniosek z tego filmu jest prosty. Zaskoczyła nas cena Xboxa Series X i w sumie ranking cały jest do wywalenia, ponieważ Series X po prostu wymiata. I oczywiście pod warunkiem, że macie do wydania większą ilość gotówki, gdyż w przeciwnym wypadku dalej Xbox Series S po prostu daje radę. Podsumowując, to zaskoczyły nas dwie kwestie. To, jak w dalszym ciągu zachowują się ceny PlayStation 5 oraz Xboxów Series, a w szczególności Series X, która to potrafi być dwa razy tańsza od konkurenta, będąc jednocześnie szybszą. To pokazuje, jak marka i nastawienie graczy może zawyżyć cenę danej konsoli. Podejrzewamy, że gdyby zaczęto zapowiadać tak mocne tytuły jak ze stajni Sony, będące jednocześnie tylko i wyłącznie dedykowane dla Xboxa, mogłoby się okazać, że nawet przed premierą tych gier konsola mogłaby mocno podrożeć. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułka jak z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkie się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w Marrakeszu nad palmami. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Zapewne pamiętacie o wprowadzonym obowiązkowym podatku od zakupu konsol i regularnej daninie co miesiąc od posiadanej konsoli, którą musicie opłacać. Pewnie też nie jest wam obca polityka 500+, dlatego mamy dla was ciekawą informację, ponieważ okazuje się, że każdy posiadacz konsoli w domu korzystający ze świadczenia 500+ zakwalifikował się do programu Cyfrowa Polska 700+ 97 2022. Rozwiązanie to jest o tyle rewolucyjne, że jest to pierwszy raz w historii, aby gracze otrzymali możliwość pomocy państwu. A o co dokładnie chodzi? Generalnie opracowany w 1997 roku projekt cyfryzacji Polski i w czerwcu 2022 roku i został ostatecznie zatwierdzony przez Radę Konkordatową. Projekt ten przewiduje, aby pomóc graczom, którzy nie mogą pozwolić sobie na własne urządzenie, dlatego aby móc umożliwić tym graczom zakup wymarzonego sprzętu, ustanowiono specjalny podatek dla graczy, którzy już konsolę posiadają, w wysokości 700 zł miesięcznie i o ile przed rewaloryzacją pieniądza kwota ta nie stanowiła większego problemu, to ówcześnie, no niestety 700 zł to spora kwota. Założenie jest proste, gracze, którzy nie mają konsol, Będą otrzymywać w ramach tego projektu miesięcznie 600 zł w postaci doładowań do Steama, sklepu Microsoft czy też innych tego typu platform, aby przeznaczyć te pieniądze na gry i konsole. Projekt ten ma na celu łączyć przyjemne z pożytecznym, gdzie potrzebujący gracze będą mocno wspierani. Ustawodawca zapewnia, że program 700+ ma również nie powodować inflacji, ponieważ posiadacze konsol będą miesięcznie płacić 700 zł, z czego 200 zł ma pokryć koszty operacyjne, a 600 zł trafi do graczy, przez co program ten ma być inflacyjno oporny. Czy jakoś. Dajcie znać w komentarzu, którą konsolę waszym zdaniem aktualnie najbardziej się opłaca i za ile. A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzedniej generacji, czy też nawet sprzętom retro. A jeżeli tego wam mało, to również na kanale pojawiają się materiały stricte poświęcone tematyce pecetowej, tak więc jest co na kanale robić, serdecznie was zapraszamy. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, no to tu macie Discorda. Nikt tam nic nie pisze, ale na pewno wy się pojawicie i towarzystwo rozkręcicie, tak więc my co? Widzimy się jutro w filmie, albo nie, w shortach, później w filmie, albo też w shortach. W każdym razie nie wiem, widzimy się codziennie, ale nie wiem, nigdy nic nie wiem. W każdym razie do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.